Cześć! Maszyna Smitha to jedno z najpopularniejszych urządzeń, które spotkamy prawie w każdym klubie fitness. Bardzo często korzystają z niego osoby początkujące, osoby, które zaczynają swoją przygodę z kształtowaniem sylwetki, osoby, które chcą nauczyć się właściwej techniki wykonywania przysiadów. I w obiegowej opinii słyszy się bardzo często, że wykonywanie treningu na tej maszynie jest przede wszystkim bardzo bezpieczne. Wielu uważa również, że jest ono równie skuteczne jak trening z wolnym obciążeniem. Jak to wygląda w rzeczywistości? Budowy tego urządzenia nie trzeba chyba nikomu specjalnie tłumaczyć. Cała idea polega na wykorzystaniu specjalnych prowadnic, dzięki którym sztanga prowadzona jest w określonej trajektorii. Przynajmniej w teorii daje nam to sporą dozę bezpieczeństwa. I tu zarówno ćwiczący, jak i trenerzy bardzo chętnie z niej korzystają. Po pierwsze z uwagi na wspomniane bezpieczeństwo, a po drugie również na fakt, że na tej maszynie pewne ćwiczenia jest znacznie łatwiej wykonać. Pojawia się jednak pytanie, czy łatwiej oznacza równie efektywnie jak w przypadku z wolnym ciężarem. No i jak wygląda faktycznie sprawa owego bezpieczeństwa. Zacznijmy od suchych faktów. W szerokim ujęciu maszyna praktycznie nigdy nie wygra z wolnym obciążeniem. Oczywiście, jeżeli wąsko patrzymy na ten temat, może okazać się, że ćwiczenia izolowane, ćwiczenia na maszynach będą dawały silniejszą aktywację pojedynczej grupy mięśniowej, ale kiedy spojrzymy na to znacznie szerzej, okaże się, że maszyna tak czy owak jest tu przegrana. Tutaj przytoczę jedno z badań, w którym porównywano dwie grupy ochotników, którzy wykonywali albo ćwiczenie w postaci przysiadów na maszynie Smitha, albo ćwiczenie w postaci przysiadów z wolnym obciążeniem. W obu grupach było to 8 powtórzeń i w obu grupach dobór ciężaru był taki sam. Okazało się, że grupa wykonująca przysiady z wolnym obciążeniem zanotowała o 24% większą stymulację mięśni, większą aktywację mięśni dwugłowych uda, o 34% większą aktywację mięśni brzuchatych łydki, większą aktywację mięśnia obszernego przyśrodkowego. Oczywiście to nie jedyne różnice, jakie tutaj występowały, natomiast daje nam to bardzo jasny dowód, jest to dobrym obrazem tego, jakie różnice występują między ćwiczeniem na maszynach a ćwiczeniem z wolnym obciążeniem. W teorii mamy takie samo obciążenie, bardzo podobny ruch, jednak okazuje się, że przysiady z wolnym obciążeniem powodowały o 43% większe ogólne zaangażowanie mięśni. I tu warto pamiętać, że im bardziej ruch jest stabilizowany, co ma oczywiście miejsce w przypadku maszyn, tym te różnice coraz bardziej się pogłębiają. I tutaj warto przytoczyć jeszcze jedno z badań, w którym wprawdzie nie korzystano z maszyny Smitha, ale korzystano z innego bardzo popularnego urządzenia, czyli suwnicy. Suwnica jest niezwykle popularna, jeżeli chodzi o trening nóg. Bardzo często spotyka się ćwiczących na siłowni, którzy używają wręcz niebotycznych obciążeń. Więc myślę, że będzie to również dosyć dobre porównanie i warto je tutaj przytoczyć. W grupie pierwszej wykonywano przysiady z wolnym obciążeniem, było to 6 serii po 10 powtórzeń z obciążeniem równym 80% ciężaru maksymalnego. W grupie drugiej była to suwnica, było to również 6 serii po 10 powtórzeń i również 80% ciężaru maksymalnego. Jeżeli oczywiście spojrzymy na wartość obciążenia w kilogramach, to okaże się, że na sztandze było 140 kg netto, a w przypadku suwnicy było to aż 366 kg netto. Druga bardzo, bardzo istotna różnica to zakres ruchu. W przypadku suwnicy był on znacznie mniejszy i tu warto pamiętać, że maszyny bardzo często ograniczają ten zakres ruchu, co oczywiście w większości przypadków nie jest korzystne. Więcej o zakresie ruchu będziecie mogli przeczytać w kolejnym numerze Fit Magazynu, tutaj zainteresowanych ewentualnie odsyłam. Ale wróćmy do badania. Okazało się, że przysiady z wolnym obciążeniem powodowały po pierwsze znacznie korzystniejsze zmiany powysiłkowe z punktu widzenia wydzielania testosteronu, wydzielania hormonów wzrostu, czy też ratio testosteron-kortyzol. Ale oczywiście to nie musi być żaden argument, ponieważ te zmiany nie trwają długo. Natomiast jeżeli spojrzymy na ilość całkowitej pracy, która została wykonana, okaże się, że w przypadku suwnicy było to około 30% mniej niż w przypadku przysiadów z wolnym obciążeniem. A warto podkreślić po raz kolejny, że na suwnicy mieliśmy obciążenie, które jest ponad 2,5 raza większe niż było to w przysiadach tradycyjnych z wolnym ciężarem. Wszystko to przy odpowiednim tempie, przy odpowiednio krótkich czasach przerwy będzie przekładało się również na inne zmiany, jak chociażby wzrost potreningowej konsumpcji tlenu, co oznacza, że ćwiczenia z wolnym obciążeniem, na przykład ciężkie przysiady, mogą być i są znakomitym narzędziem do spalania tkanki tłuszczowej. I tutaj jeżeli porównalibyśmy takie same warunki dla ćwiczeń z wolnym obciążeniem, jak na przykład przysiady i ćwiczeń na maszynach takich jak na przykład wyciskanie nóg na suwnicy, czy też przysiady na maszynie Smitha, okaże się, że w przypadku wolnego obciążenia uzyskamy znacznie, znacznie lepsze rezultaty. Oczywiście kwestia efektów nie musi być dla wszystkich najsilniejszym argumentem, więc przejdę teraz do kwestii bezpieczeństwa. W obiegowej opinii przysiady czy też inne ćwiczenia wykonywane na maszynie Smitha są bardzo bezpieczne, są bezpieczniejsze niż ćwiczenia z wolnym obciążeniem. Jest również je tam łatwiej wykonać. Łatwiej wykonać przysiady na maszynie niż przysiady z wolnym obciążeniem.
Co oczywiście nie musi być plusem, niestety. Natomiast maszyna daje nam bardzo dużą stabilizację i to jest ogromny problem. Z racji tego na więzadło krzyżowe przednie i na więzadło rzepki przenoszone są bardzo, bardzo duże obciążenia, co może powodować potencjalne urazy w obrębie stawu kolanowego. Co więcej, bardzo duże przeciążenia przenoszone albo mogą być przenoszone na odcinek lędźwiowy kręgosłupa, co również jest potencjalnie bardzo kontuzjogenne. W przypadku maszyny również mamy bardzo słabą stabilizację mięśni centralnych, a warto pamiętać, że to one w dużej mierze gwarantują nasze bezpieczeństwo i sprawiają, że nasze ćwiczenia są nie tylko efektywne, ale również zwyczajnie bezpieczne. Jeżeli byśmy na to zagadnienie spojrzeli, to okaże się, że wielostawowe złożone ćwiczenia, takie jak właśnie przysiady, ćwiczenia oczywiście z wolnym obciążeniem, powodują lepszą stymulację mięśni głębokich niż nawet te typowe celowane ćwiczenia z wykorzystaniem piłek czy też półpiłek. Tak więc moja rada jest taka, że niezależnie czy ktoś jest osobą początkującą czy zaawansowaną, powinien postawić na doskonalenie techniki przysiadów, na naukę wykonywania przysiadów, na pracę nad mobilnością i korzystanie właśnie w dużej mierze z wielostawowych złożonych ćwiczeń. Nie korzystanie z maszyn, odsunięcie na bok tych maszyn i ewentualnie, jeżeli koniecznie ktoś chce je umieszczać w swoim planie treningowym, niech to nie będzie więcej niż 20-25% wszystkich ćwiczeń, które tam się znajdują. Jeżeli chcemy wykonywać ćwiczenia takie jak na przykład przysiady na maszynie Smitha, zacznijmy najpierw od ćwiczeń wielostawowych złożonych, takich jak tradycyjne przysiady czy front przysiady, a później dopiero przejdźmy do ewentualnego treningu na maszynach, chociaż wcale nie jest on tutaj konieczny. I na koniec warto wspomnieć o jeszcze jednej bardzo istotnej kwestii. Mimo że przysiady z wolnym obciążeniem są jednym z najlepszych ćwiczeń siłowych, mimo że bardzo dużo dobrego mówię o wielostawowych złożonych ćwiczeniach, mogą istnieć pewne przeciwwskazania do wykonywania tego rodzaju ćwiczeń i o tym też zawsze należy pamiętać. A decyzja o rozpoczęciu treningu czy też wykonywaniu określonych ćwiczeń, taka decyzja zawsze powinna być poprzedzona właśnie oceną ewentualnych przeciwwskazań do prowadzenia jakiegoś aktu ruchowego. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Cześć!